Ej, co się, co się, co się gra na tym, na Kha'Sixie? Chuj go wie, kurwa.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie ma.
<laughs> Nice. Jakie ma wielkie cyce ta bogini.
Ona jest po prostu brzydka.
Wyjmij chuja z mordy pierw.
Mm.
<laughs> Brat poczuł entuzjazm. Mam tutaj generalnie skina Kha'Six, rozumiesz, kurwa, że? Kha'Six. Idę na mida, idę na mida! Dobra, pierdolę cię, nie idę na...
Masz duże cyce?
Czemu jak ja gram Kha'Sixem, to nic kurwa nie bije z tego kurwa! Dobra, nie mam ble... Nie mam ble... Będę miał flesza, to fleszuję w ścianę.
Tylko nie to, tylko tego nie.
<laughs>
Ty kurwo. O nie mam ale go! Proszę pomóż mi, proszę pomóż mi SkibcusienkoTv, SkibcusienkoTv, jak ja cię lubię.
Nie. <laughs> Gościu, kurwa, w Ukraińca się zamienił.
A ma ja mam merkę.
Dobra, co maksuje się pierwsze? Q. Ale szponice. Który to on?
Dobra. No ten co bijesz.
Pow, to nie był ten, co bije. <laughs>
<laughs> Zaufałeś się chyba.
To komplet...
Nie ufaj piratom, ziomek.
<laughs> Gościu, co mnie kurwa jajko robi. Kurwić piratów, kurwa, ten mędy.
No ty grasz Gangplankiem.
Hello, how are you?
Umieram. Nie wiem, kurwa. Nie wiem, jebać tą grę, kurwa, po prostu pierdolę.
No.
Jebany kurwa mam w tej jebane gry kurwa komputerowe, kurwa jebany Minecraft, ja pierdolę kurwa jego jebanego mać.
Nie, poddajemy to, serio. Po tej sytuacji mi się już nic nie chce.
No to. Okej.
Co ty odkurwiłeś najlepszego to...
Nie. No flash, no no co kurwa?
<laughs> Ale ty się... <laughs> Jaki triggerowany.
Bardziej.
Okej. Pierdłem. Ty co ci jest? Gdzie ty jesteś?
No on mnie rozpierdolił przecież ten kurwa Hecarim. Za przeproszeniem.
Tak, tak. Debil.
Kak, blanki.
O kurwa. Tylko ja miałem też trzy tysiące pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa golda, kurwa, było dosyć.
Nie wiem, no ten Hecarim mnie rozjebał, nie?
Sporo, kurwa. <laughs> Dobra, papa! Udar! <laughs>
Nie, nie!
Tak, Dominiczku, tak, kurw go! <laughs>
Pyta ziomek. Zostaw tego towera, proszę.
Wyglądało to kurwa nie, nie zachęcająco.
Nie! trzy H P, no możesz kurwa mrugnąć na stronę tego towera i on jebnie, kurwa.
Tara, wypaliłeś się właśnie tam. Zabił.
No to pa, no to, no to patera. Ale się wyje... Przypierdolcie do mnie! No kurwa, ich jest pięciu! Gościu, ja mam udar, jestem po udarze, ja nie mogę takich rzeczy robić. Kurwa!
Ja pierdolę, co to było?
No bo Drake i Baron wstałem w tym samym momencie. Co teraz?
No to bliźniacy, kurwa. Dobra, weź nie wyp się przez kurwa dziesięć sekund. To tyle, o co cię proszę, Dominik. Dasz radę? Chociaż tyle się nie wyku...
No nie, bo kurwa, to jest pojebany czempion, dlaczego ma tyle damage'a? Dlaczego, dlaczego, dlaczego?
Nie mamy kurwa najmniejszych szans tego wygrać ogólnie, panowie. Ja mam udar. Dobra, zrobimy coś tu? Oni robią barona i...
Lista ta gra była.
Nie no, super była, szczerze.
Nie zapomnę jej nigdy.
Gramy next ramy.
Poszło.
Jeden warunek jest taki, że nie losujemy. To jest warunek, że z wami gramy. Nie no, ja nie losuję. Ja chcę, chcę zagrać.
Ja nie losuję, gramy normalnie.
Też... <laughs> Halo, halo, kurwa.
Mm.
To chyba znamy wszyscy zasadę.
Mm. Mm. Mm.
A widzę, że nie znamy, kurwa. O kur... Ja pierdolę, powodzenia w sklepie, zjebie. Kurwa mi stąd. Nie. Flesznęła.
Taki
Kancelowałem autoatak, ale nic się nie wydarzyło aż takiego złego. Oprócz tego, że dostaję dubla chłop.
Szepce wściekli!
Wow, kurwa, panuś, ja byłem w sklepie, co się stało?
Dawaj, dawaj, ulta.
Aj, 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 aj,
Nie, nie, nie.
Robisz coś, kurwa?
aj, kur...
Co?
Jedzie tu ten? Jedzie, jedzie.
No kurwa, jedzie no.
Oj. Aby.
A gdzie są kurwa nasze kurwy? Gdzie wy kurwa jesteście do chuja?
Nie. Nie no, kurwa, ile on ma tych wardów?
Czekaj, kurwa, jak ten
Ej, ja pierdolę.
Makarena.
Czemu się kurwa nie cofnąłem? Co jest do chuja?
Kur...
O kurwa.
Zajebiste kurwa.
Co?
Co to kurwa było teraz?
Nika, nie?
Nigdy czegoś takiego nie widziałem, żeby Ezreal zrobił, że to działa jak kurwa, nie wiem, Q Mordekaisera po flashu. Dobra, ostro... No kurwa, co jest tą paną Lolitą?
Leci tu, kurwa, kręgi.
Czemu ona się healuje chodząc? No ona ma augment kurwa z areny.
Nie, co ja zrobiłem?
<laughs> Ty chodzisz pan.
Biegnę.
Cygor, wiesz, dobra, to jest popierdolone. Ja pierdolę, ty jesteś chuj. <laughs> Nie mogę. A u, u mnie to tak, u mnie to tak nie działa kurwa jak u Ezreala z W-Flash.
Na P.
Musiałeś sprawdzić mechanikę.
Tak, tak, musiałem sobie zobaczyć, czy to kurwa każdy czempion tak umie. Co ty kurwa erkujesz? Ty szmata kurwa! Spojrzałem na twoją erkę kurwa zamiast na to, czy on erkuje, no.
O kurwa, to się turla do...
Ja p***le!
Dobra, to jest pojebany.
Pomóż kurwa!
Nie, to to kurwa jest.
Nie! trzydzieści siedem minut kurwa, dawno się tak nie męczyłem. Już wiem, jak się czują koale w zoo. Ej, on to pętę ma.
Ento ma chyba małe.
<laughs> Ja wiem, że zaczęła się szkoła i w ogóle, ale na pewno znajdziesz sobie chwilę wolnego czasu na zagranie w gierki komputerowe i ja przychodzę tutaj z pomocą. Gdyż mam dla ciebie specjalne oferty z Instantgaming, kurwa!
<laughs> Co to jest Instant Gaming? Instant Gaming jest to... <laughs> Czekaj, bo mi sąsiad przychodzi zaraz. Instant Gaming jest to super platforma, na której kupisz taniej gierki komputerowe i sobie właśnie tutaj porównamy jedną. Zobaczmy. No tutaj mamy Starfield z, na Steamku za, za trzysta pięćdziesiąt złotych, a na Instant Gaming dostaniesz ją aż za sto złotych taniej, minus dwadzieścia sześć złotych, dwieście czterdzieści jeden, ty to rozumiesz? Także serdecznie was tam zapraszam, są tam też doładowania na dole w opisie, tak, na dole. Macie wszystkie lineczki, lineczki macie na dole, tam wszystko sobie dostaniecie. Ja też coś z tego dostanę, jeżeli coś kupicie z mojego linku, także bardzo by fajnie, bo jakbyście tylko z tego linku kupowali. Także chwytaj gierki już taniej i wbijaj na Instant Gaming, który jest sponsorem tego odcinka. Dziękuję i wracamy z powrotem z z odcineczkiem.
Według mądrego nie. Pewnie.
Ale co?
Gówno.
<laughs> Dobra, kurwa. <laughs> Co to kurwa tu łazi?
Ona może być ty.
Oh my god, yeah! What? <laughs> Na kurwa tego miliona. Trzy lata. Plaskacza daje. <laughs> Listwę taką.
Milion, milion trzy razy więcej ode mnie na serwerze.
No kurwa! Dosyć mam tej gry.
Gramy tą grę. Biją.
Ty pra... Co to kurwa? Wypierdal. Ale ja wjeżdżam w niego niestety.
Niestety.
<laughs> Za osiem sekunderkę, ale tu pierdolnie zaraz. Kurwa, jak pierdolnie. O kurwa! One shotcik. Kogo tu zone-shotować? O kurwa! <laughs> Ale siadło. Je, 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 je! <laughs> Kurwa, nie humor szybciutko. O ja? On mnie nas... Kurwa! Co? Ale bym komuś wykur... No. <laughs>
Man, I'm dead.